Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć dużo zdrowia, ale też trochę szczęścia, bo na Titanicu mieli zdrowie, ale im trochę szczęścia zabrakło. Natomiast tu mam takie świąteczne piwa, które chciałbym w ramach właśnie tych świąt, w ramach tej atmosfery yy, ocenić i wypić. Nie no, żartowałem, suszy mnie. A tak całkiem na poważnie, będziemy pomalutku le- e, ruszać z piwami od jednej do drugiej strony, ale to będą trzy oddzielne filmy, więc zaczynamy. A na warsztat bierzemy radosnych świąt z browaru Dziki Wschód, czyli Orange Cheesecake Pale Ale. W aromacie od pierwszego niucha wyczuwana taka skórka pomarańczy wysuszona. Do tego, gdyby nie to, że czytam etykietę i tu było napisane, że, że jest aromat sernika, to ja bym powiedział, że to jest bardzo mocno piwo pszeniczne, które pachnie taką troszeczkę gumą balonową i powiem szczerze, bardzo mocno wychodzi tutaj takie piwo pszeniczne w aromacie. To piwo pachnie ładnie, fajnie, świątecznie. Zaraz spróbujemy, co będzie w smaku. Ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu to piwo jest wielowymiarowe i jest bardzo dobrze zbalansowane. Jest wyczuwana taka słodycz pochodząca z laktozy, pochodząca troszeczkę z tego aromatu sernika. Do tego pojawia się taka kontra goryczki z tych skórek pomarańczowych, bo to nie jest goryczka chmielowa. Ona trochę jest ściągająca, troszeczkę nieprzyjemna, ale darujmy sobie. Do tego jest wyczuwana pełnia, a zarazem taka pijalność i rześkość tego piwa. Ja powiem szczerze, ja myślałem, że to piwo będzie za słodkie, za ulepiające, a jednak nie. Jest bardzo przyjemne, więc naprawdę polecam je sobie wypić e, po Wigilii.